W hali sportowej w Ścinawce Średniej odbyły się Dolnośląskie Mistrzostwa L Z S w koszykówce trzy na trzy. W turnieju wzięło udział siedem drużyn męskich i dwie drużyny żeńskie.
Frekwencja dopisała osiem drużyn męskich, tylko dwie żeńskie, bo się trzy po drodze wycofały. Trudno, przyjechały drużyny ze Świdnicy, z Trzebnicy, Lwówka Śląskiego, e, z, jesteśmy też z gminy Radków. E, z, także myślę, że ludzie, którzy mają styczność z koszykówką cały czas, grają tą koszykówkę trzy razy trzy, więc zapowiada się na pewno, na pewno bardzo zacięta rywalizacja w grupach, potem w półfinałach, no i w finałach.
Przyjechałem razem z drużyną ze Świdnicy, drużyna nazywa się Łosie i gramy ze sobą od trzydziestu lat.
Jak ta gra dzisiaj poszła?
Gra jest e, trudna, bo to był pierwszy mecz, także jest troszeczkę zadyszki. Natomiast poszło bardzo dobrze, bardzo ładny, bardzo ładny obiekt, cieszy dosyć duża frekwencja, bo jest aż osiem drużyn i też cieszy to, że są z nami dwie drużyny e, dziewczęce.
Wygraliśmy cztery jeden. E, Pierwszy raz w historii grałyśmy w tego, tą odmianę koszykówki trzy na trzy. E, no ciężkie granie, więc jesteśmy zadowolone. Większa dynamika, dużo więcej biegania, dużo więcej krycia. E, no i trzeba szanować piłkę.
Koszykówka jest tak popularnym sportem, że można grać w wieku, nie wiem, dziesięciu lat, a można grać w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat. Zresztą zapraszam Państwa przy okazji bardzo serdecznie na mecz koszykówki mężczyzn, który odbędzie się tu właśnie w hali sportowej trzydziestego pierwszego maja o osiemnastej, gdzie zagra reprezentacja Polski Oldboyów sześćdziesiąt plus z reprezentacją gminy Radków. Nie będzie to na pewno mecz, y, prosty w rozgrywce, ale będzie bardzo fajna zabawa, będzie bardzo fajna koszykówka, zwłaszcza że zawodnicy z reprezentacji Polski to są zawodnicy, którzy grali w latach osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt w klubach w Polsce i w reprezentacji tej podstawowej Polski, więc grają teraz. To są oficjalni mistrzowie Polski z tego roku. Za dwa tygodnie jadą na Mistrzostwa Europy do Szwajcarii. Chcemy przetestować ich formę, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Gratulujemy wszystkim zawodnikom, a szczególnie trójce kobiet reprezentujących gminę Radków, która awansowała do kolejnego etapu zmagań.